W dzisiejszym odcinku będziemy odwzorowywać Karola Kawalerski w prawdziwym życiu.
O tak.
Ale pięknie! Mi się na maksa podoba ten domek, jest tutaj taki klimacik.
Czas na rowery, przebieramy się.
Odpowiemy na różne pytania, które pojawiały się a propos naszego wesela. Dużo kontrowersji wywołało pytanie, dlaczego nie zaprosiliśmy ekipy.
Wera się boi.
Ej, naprawdę?
<laughs> Jaki mamy piękny widok.
Mamy, słuchajcie, tutaj ognicho.
I to jest kolejna ciekawostka z mojego kawalerskiego.
Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Ja jestem Weronika, dzisiaj jestem z moim mężem Karolem i w dzisiejszym odcinku będziemy odwzorowywać Karola Kawalerski w prawdziwym życiu.
Siema. O tak, pojedziemy w góry, będą rowery, ale na pewno nie będzie piwa.
<laughs> To prawda, ale na twoim kawalerskim też chyba tego piwa finalnie zabrakło, nawet o tym mówiliśmy w naszym filmie dokumentalnym, nie?
<laughs>
Że finalnie jakieś sklepy były zamknięte i tak dalej.
No właśnie, to jest taki nasz mem, nie? Wewnętrzny, że po prostu pojechaliśmy tam, nie kupiliśmy nic w Polsce, a na miejscu okazało się, że tam jest święto i nie dało się kupić, bo sklepy były zamknięte, więc <laughs> byliśmy po prostu na kawalerskim bez piwa, ale był on i tak taki dosyć mocno sportowy, więc dzisiaj też sobie to po prostu zobaczycie. Zrobimy takie po prostu odwzorowanie, jak to wyglądało u mnie.
O Karola Kawalerskim nie wiedzieliście w sumie nic, bo Karol też tego nie pokazywał, też nie nagrywałeś jakoś dużo z tego kawalerskiego. Macie chyba tam mówiliście, że kilka fotek, a ja podzieliłam się.
Jedną fotkę mamy, no.
Nie, no kilka macie.
Taką wszyscy razem, wszyscy to jedną.
No to razem wszyscy, to ja też mam z dziewczynami, wiesz, mało. O twój kawalerski było mnóstwo pytań, dlatego też właśnie w dzisiejszym odcinku będziecie mogli zobaczyć, jak wyglądał ten Karola Kawalerski, ale też odpowiemy na różne pytania, które pojawiały się a propos naszego wesela. Także jedziemy do domku w górach, który na nas już czeka. Dojechaliśmy już na miejsce, wynajęliśmy chatkę i już tutaj będziemy spędzać sobie nasz czas.
Jesteśmy. Pierwsza rzecz to właśnie chatka w górach, czy tam domek, więc zobaczmy, co nas czeka.
Dobra, mamy już chatkę, patrz jak ładnie.
Mega ładnie, tak góralsko bardzo. Fajnie.
Pięknie tu jest.
Więc mamy dom w górach odhaczony.
Jeszcze w ogóle, patrz, dom w górach.
Patrz, pokera mają.
Wzięliśmy też sobie oczywiście planszówki, bo to też jest jedna z części, którą będziemy musieli tutaj zrobić.
My też mieliśmy pokera, ale nie zagraliśmy finalnie.
Nie zagraliście?
Nie, ale finalnie, ale jest poker, więc to też się zgadza. Jest domek w górach. Zobaczmy, czy jest piwo. Bo jak jest piwo, to niestety musimy opuścić ten domek, bo u nas na kawalerskim nie było piwa, to był mem. Okej, wszystko się zgadza. Nie ma piwa. A dlaczego nie było piwa? Bo jak przyjechaliśmy tam, nie wzięliśmy z Polski, akurat byliśmy za granicą i jak tam przyjechaliśmy na miejsce, okazało się, że akurat trafiliśmy na 2 dni święta i nie dało się kupić piwa, więc <laughs> mieliśmy cały kawalerski bez piwa. Czy ja nie piję, więc git, ale chłopaki chcieli się napić i nie było piwa i to był po prostu mem. Siedzieliśmy, już było tak zajebiście, siedzimy w jacuzzi i wszyscy tak, ale jest zajebiście, jakby jeszcze tu było piwo. <laughs>
<laughs> Ale pięknie! Mi się na maksa podoba ten domek, jest tutaj taki klimacik. W ogóle mamy tutaj 3 sypialnie, ponieważ tak chcieliśmy, żeby w ogóle przyjechali z nami jeszcze nasi przyjaciele, ale wszyscy mają jakieś plany, wszyscy, wiecie, są w rozjazdach teraz, jest taki intensywny dla nas czas, więc po prostu się nie udało. Zobaczymy, czy jeszcze może jedna para się do nas dołączy w późniejszym czasie, ale na razie jesteśmy w dwójkę, więc mamy taki po prostu wyjazd romantyczny.
Razem, no. Ej, chodź Wera, patrz, zobacz.
Romantyczny.
Patrz, normalnie można by je wziąć i spróbować, czy działa.
Jakoś.
Ale w ogóle do zdjęcia by były zarąbiste też, żeby tak na takim śniegu zrobić fotkę. Ale jest przepięknie tutaj, jest taki klimacik. Od razu jak tu weszłam, to sobie pomyślałam o Majusi. Majusia jest u dziadków dzisiaj, słuchajcie. Pojechała do nich tam do kuzynostwa, ale jak zobaczyłam te rzeczy dla dzieci, to od razu się za nią stęskniłam. No kiedyś takie narty właśnie były, nie?
Ej, ale to normalnie jest na buta zwykłego.
Ej, ten pan nas zaraz stąd wygoni, Karol. <laughs> Już taki.
Ej, trzeba się przejechać na tym.
To może już jutro. Czy będziemy mieć tutaj ognicho, będziemy mieć różne rzeczy. Ale patrz w ogóle, jakie mamy pokoje. Patrz to. Tu jest, słuchajcie, taka część nasza daily. Tu jest jedna sypialnia połączona z taką przeszkloną łazienką.
Nice, mega fajnie.
Taka. Tylko tam jest domek, więc pewnie będziemy spać na górze. Ja mega lubię, jak są właśnie jeszcze takie książeczki z ciekawostkami poukładane, jakieś fotoksiążki i tak dalej. Ale też widać, że ten domek jest taką myślą o dzieciach również, bo są na przykład też tutaj bajki. Cute, co?
Mega fajnie, no.
Wszystko jest, telewizor jest, wszystko. A i musimy tutaj do tego domku wrócić z Mają. Fajnie, nie? Jest raz, dwa, trzy sypialnie. Możemy dzisiaj, kochanie, wybierać, w której śpimy.
No.
Ale fajnie by było nawet, jakby Jula z Kamilem przyjechali do nas, nie? No patrz, ile idealne tu mają warunki.
No.
Także chatkę mamy, chatka wynajęta. Ty też miałeś góralską chatkę. Ja miałam właśnie taką chatę na Ibizie, taką powiedzmy bardziej nadmorską, a ty miałeś taką góralską chatkę.
Tak. W góry, no.
No i jest checked, tak?
Jest, odhaczone.
Checked. Odwzorowane, odhaczone. Zakupy zrobiłam, co prawda, małe, bo będziemy mieć wieczorem ognicho.
Bez piwa.
Bez piwa. Ale wzięłam nam wodę, jakieś picie i tak dalej, i tak dalej.
O nas się śmiali chłopaki, bo Kamil, on jest dobry w kuchni, nie?
No.
Więc on kupił jakieś rzeczy typu hummus, typu awokado, typu jakieś takie w ogóle rzeczy, których nie kupiłabyś nigdy w Polsce, ale piwa nie kupił. <laughs>
Oj.
Halo, halo, no i jak tam domek?
Super!
Zarąbisty, mega fajny.
Mega ładny!
Tak myślałem.
Narty są w środku drewniane.
No, czyli taki klimat jak do sesji zdjęciowych w studiu.
Pozwiedzaliśmy ten domek i wygląda on naprawdę niesamowicie. Zaraz się zbieramy na rowery jako part 2 tego, co wy mieliście zaplanowane na Kawalerskim.
Tak.
Ale najpierw jeszcze odpowiemy na kilka pytań, które się pojawiały a propos naszego wesela. W sumie takie najbardziej chyba kontrowersyjne to to zazwyczaj co dotyczy po prostu pieniędzy. Jak u Wojewódzkiego padło, że wydaliśmy 2 miliony na nasze wesele, to wszyscy...
Prawie dwa, no.
Prawie dwa, to wszyscy się, wiesz, tak trochę zszokowali tym, że to akurat są takie koszta, ale z czego wynikało właśnie to u nas, to z tego, że my mieliśmy ślub za granicą i wiemy, że dokładnie wiecie, my mieliśmy bardzo mało ludzi, mieliśmy w ogóle, no taki, można powiedzieć, ślub marzeń, ale jakie było nasze założenie na temat naszego wesela i dlaczego to tyle kosztowało i jakie jest pytanie, co kosztowało najwięcej i co totalnie nas zdziwiło, że akurat to tyle może kosztować, to sobie zaraz do tego przejdziemy. Dlatego to wesele tyle wyniosło, z tego względu, że my myśląc w ogóle, pamiętasz, jak byliśmy w Grecji i jak sobie planowaliśmy, kogo zapraszamy, jak to będzie wyglądać, to myśląc o tym weselu, mówiliśmy za każdym razem, że chcemy, żeby to były po prostu wakacje. Że chcemy zafundować właśnie tym kilkudziesięciu osobom po prostu wakacje, które będą połączone z naszym weselem. I super, że to się tak udało. No i teraz uwaga, dawaj, lecimy na 3-4, mówimy o tym, co twoim zdaniem kosztowało dużo, a nie wiedziałeś, że tyle będzie kosztować. Masz?
Dobra, uwaga. 3, 4.
Suknia.
Dekoracja. Suknia?
No.
No wiesz, suknię taką wybrałam. Taką, żeby była faktycznie taka troszeczkę droższa. Ty za to miałeś kilka garniturów, więc się też trochę dogadaliśmy w ten sposób. Aczkolwiek, no dla mnie zdecydowanie dekoracja, bo ja nie wiedziałam, że kwiaty mogą być aż tak drogie.
A nie, to ja wiedziałem, bo też dużo robimy u nas w ekipie jakby takich dekoracji, to są mega drogie rzeczy. Więc mnie dekoracja, technika w ogóle nie zdziwiły.
Mnie kwiaty mega zdziwiły, że to jest aż taki, taki koszt. Szczególnie, że my musieliśmy w ogóle, słuchajcie, żeby mieć pewność, że to wszystko będzie dobrze wykonane i tak dalej, zasięgnęliśmy pod wykonawców, którzy byli z Polski, więc my tak naprawdę opłaciliśmy w ogóle loty, hotele dla wszystkich ludzi też z Polski i to też dużo kosztowało, to też nas to wyniosło.
Ale też transport może zaskoczył, że tak dużo.
No i transport wszystkich tych rzeczy i transport też tych kwiatów, bo my z Holandii ściągaliśmy kwiatki, one sobie przejeżdżały tirem, nie?
No.
Całym w ogóle była jakaś zamotka odnośnie tego. No ale finalnie w obrazku wyglądało to przepięknie.
No pięknie, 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 pięknie. A propos drugiego pytania, czyli co było takim największym kosztem, to nie co nas zdziwiło, tylko co po prostu było. To w sumie były trzy składowe budżetu, które były największe. No to były dekoracje właśnie, hotel.
Hotel, no hotele ogólnie dla obsługi i dla naszych gości.
Też z tego powodu, że po prostu my chcieliśmy, żeby wszyscy mieli kilka dni, nie tylko jeden, więc wszystkie hotele to była bardzo duża część i technika, to była no i lokacja w sumie to była też gigantyczna część, więc jakby lokacja razem z jedzeniem, technika, dekoracje i hotele.
Tak. No tak.
To myślę, że to jest większość tak naprawdę budżetu, nie? Takie myślę, że 70% pewnie.
No, ale nie żałuję, że tyle wydaliśmy.
No nie, no w ogóle nie.
Szczerze, jakby ten dzień totalnie oddał. W 100% oddał. Był to najpiękniejszy dzień, można powiedzieć taki jeden z najpiękniejszych dni w naszym życiu.
Ten dzień, ale też cały experience te kilka dni po prostu oddały, że to był właśnie taki wyjazd weselny, można powiedzieć, nie?
Mega. Tak.
To było super, to było fajne.
No i druga rzecz, pytanie, czyli coś, co widzowie mogą nie wiedzieć, ale my mieliśmy właśnie te kilka dni i to mogliście się dowiedzieć, będąc w kinie na naszym filmie, ale zdradzimy wam tutaj taki sneak peek, że mieliśmy też poprawiny. Te poprawiny były właśnie na łódce.
No co no?
I dodałam ostatnie zdjęcie właśnie po już kilku miesiącach z tej łódki, dopiero pierwszy raz. Tak naprawdę ze wszystkimi. Na tej łódce też był taki super klimacik, że mogliśmy być tam wszyscy razem. Oczywiście kilka osób odpuściło łódkę ze względu na chorobę morską, ale jednak dużo, większość była.
Większość była.
Mieliśmy w ogóle dwie łódki, jedna taka powiedzmy łódka cichsza, która była dla na przykład, nie wiem, dziadków, wiecie, rodziny, taka wiecie, spokojniejsza, gdzie jak ktoś chciał sobie więcej pogadać, nie imprezować, to właśnie szedł sobie na tą łódkę, one były bardzo blisko siebie, więc też były obok siebie tak naprawdę.
I druga z DJ-em.
Na druga imprezowa, <laughs> więc taka po prostu, na niej po prostu śmialiśmy się, że byli młodzi i tam sobie po prostu imprezowaliśmy, także no nie no, było super.
<laughs> No. Czas na rowery, przebieramy się. Ja właśnie dla chłopaków na moim kawalerskim zorganizowałem rowery, wzięliśmy je z Polski, przywieźliśmy z Polski, żeby były fajne, więc ja w sumie ze sobą zabrałem swój rower, werze wypożyczyliśmy tutaj, no i jedziemy na rowery elektryczne, to też jest ważne, bo one są o tyle fajne, że Są idealne do jazdy w górach, bo pod górę w ogóle się nie męczycie, można sobie wjechać, pooglądać, podziwiać, zjeść jakąś kanapeczkę, napić się czegoś i później fajna jazda w dół. Zobaczymy, czy ta druga część dzisiaj będzie, ale na pewno ta pierwsza będzie, także Wera, jesteś gotowa?
I jestem, let's go!
No to let's go.
Partnerem dzisiejszego odcinka jest Revolut i bardzo się cieszę, że mogę z nimi współpracować, ponieważ bank Revolut to nie jest zwykły bank. To nowoczesna aplikacja, która pomieści wszystkie Wasze potrzeby. Między innymi możecie tam robić przelewy, możecie mieć swoje konto osobiste, wspólne konto z partnerem, kontrolować swoje wydatki, oszczędności i wiele innych rzeczy, o których zaraz Wam opowiem. Także nie zwlekajcie, a koniecznie pobierzcie aplikację Revolut za darmo z mojego linku, który znajdziecie w opisie tego filmu, ponieważ macie okazję zgarnąć 125 zł na start. Warunki tej promocji znajdziecie pod linkiem w opisie tego filmu. W aplikacji Revolut działa już Blik i jest to super, ponieważ możecie wygenerować sobie kod, który jest ważny przez 105 sekund i możecie go sobie użyć przy płatnościach, na przykład na telefon. Teraz jest też dodatkowo opcja, że możecie zrobić przelew natychmiastowy na telefon osoby, która ma nawet konto w innym banku. Jest to naprawdę duże ułatwienie. Jak wiecie, ja uwielbiam podróże i podróżuję całkiem sporo, więc dużym ułatwieniem jest dla mnie karta eSIM dostępna w Revolut. Możecie już teraz zapomnieć o fizycznych kartach eSIM, które musicie kupować na lotniskach. W aplikacji Revolut zrobicie to dosłownie w kilka sekund i możecie kupić sobie kartę eSIM przydzieloną do konkretnego kraju, w którym jesteście, lub kupić sobie nawet globalną, ważną na całym świecie. Super funkcją są też karty jednorazowego użytku. Już Wam o nich wspominałam, ponieważ nie wyobrażam sobie teraz robić zakupów online inaczej. Jest to funkcja, która daje nam duże bezpieczeństwo i sprawia, że po prostu czujemy się bezpiecznie, robiąc zakupy online. Jak to działa? Po prostu generujecie sobie nową kartę, nowy kod w aplikacji Revolut, który po prostu wpisujecie w zakupach internetowych i przy każdych zakupach podajecie nowo wygenerowaną kartę, dzięki czemu niwelujecie szanse na to, że ktoś może się wkraść na wasze konto bankowe. To tylko kilka spośród naprawdę super funkcji, które posiada aplikacja Revolut, także koniecznie pobierajcie aplikację Revolut za darmo z mojego linku, który znajdziecie w opisie tego filmu, ponieważ macie okazję zgarnąć 125 zł na start. Warunki tej promocji znajdziecie w opisie tego filmu. Ty wyglądasz jak profesjonalista przy mnie. Pokaż się tu. Ja wyglądam jak jakiś amator. Wiśnia tu proszę bardzo, spodenki, leginsy, ale mam tak bluzę z golfem.
O, dobrze, dobrze, dobrze.
O.
Nie, ty będziesz lepiej przygotowany niż ja, bo ja zapomniałem czegoś na głowę w ogóle.
Ale to ja ci mówię, ja ci dam moją czapkę, bo ja wzięłam więcej. Ja zawsze mam więcej rzeczy. I do tego jeszcze mam kurtkę.
No.
Taką cienką. Git?
Git. No, myślę, że git.
Ciepło mi będzie?
No, nawet może i za ciepło, ale nie ściągniesz, nie?
No tak. Gotowi na rowery. Nie mam pojęcia, co mnie będzie czekało, bo jednak ta droga rowerowa ogólnie to jest jakaś taka jedna z dłuższych ścieżek tutaj. No zobaczymy. Mam nadzieję, że dam radę.
Jak jechaliśmy z chłopakami w trakcie naszego kawalerskiego, to ogólnie praktycznie połowa rowerów padła, po prostu padła. A najlepszy był Bartek Kubicki, który był najbardziej zajawiony razem ze mną na to, żeby zjeżdżać z góry downhillowo i po prostu, wiecie, zapierdzielać kozacko, bo on jeździł w ogóle kiedyś na albo rowerach, albo na crossach, więc on ma tego skilla. I uwaga, wjechaliśmy do góry, zajęło nam to ze 2 albo 3 godziny i po takiej 3-godzinnej podróży, słuchajcie, zaczynamy zjeżdżać w dół. Trwało to 15 sekund, Bartek przebił oponę.
O kurde.
Co najlepsze, Wzięliśmy z Polski specjalnego kita do naprawy opon, ale nie wzięliśmy go ze sobą na ten wyjazd.
<laughs> O nie.
Więc Bartek po prostu pojechał do domu.
O nie. Ja nie jestem chyba gotowa na takie, wiesz, aż 3 godziny jazdy. 3 godziny aż będziemy jeździć? Ja nie wiem.
Ja nie wiem, to ty ogarniasz tutaj traskę, nie ja.
No jest tutaj taka traska, zaraz ci ją pokażę. Taka długa, specjalnie właśnie obok tego domki ogarniałam. Karol nam pożyczył okularki, będziemy sobie nimi nagrywać, żeby, wiecie, kamery nie brać wielkiej ze sobą, tylko żeby faktycznie to była jazda tutaj, żeby trochę też sobie poćwiczyć.
Okularki, będziemy sobie nagrywać.
Ej, ty wyglądasz jak sportowy świr totalnie.
Tak?
Dobra, ready? Let's go. Gdybyście się kiedyś zastanawiali, jak wygląda stok, który jest wyłączony z użytku, jeszcze nie otwarty, to właśnie tak. Hello! Pozdrawiamy! Zobaczcie, jaki mamy piękny widoczek. Jesteśmy już w połowie drogi, ale zmierzamy na sam szczyt, punkt widokowy. Naprawdę dzisiaj pogoda nas rozpieszcza, także jest super.
Fajnie, bo w ogóle tu jest trzeba wjechać stokiem do góry. Po prostu tu, gdzie jest stok narciarski, teraz jest trawa, no bo nie ma śniegu, jest ciepło, a ludzie wchodzą sobie spacerkiem albo wjeżdżają na rowerach na samą górę, żeby wejść na ten punkt widokowy, więc to będzie mega fajne.
No i fajne jest to, że też możemy zobaczyć, jak w ogóle wygląda... O, patrz, jak tam jeszcze ładnie. Jak wygląda stok narciarski tak naprawdę poza sezonem.
No. To jest tak stromo, że można się uczyć na koło wchodzić. Mega łatwo.
Na maksa stromo, ale pięknie. Wow, jeszcze idealnie nam dzisiaj to słoneczko dopisuje. Cudownie. Ale zobacz, już jesteśmy. To już tu.
Dobra, jeszcze ostatni raz próba na koło. O! Rekord. Jak ten kryzys?
Skurcz w stopie. Czuję, że pedałuję i tak cały czas nie daję rady.
No.
Że ten rower jest dla mnie za ciężki. Bałam się, że zlecę do dołu. Kurde. No był kryzys. Nie no, ten rower jest strasznie ciężki.
No ciężki, no te baterie najwięcej ważą, nie? <laughs> Nawet Wera na koło poleciała. Dobra, Wera, teraz musimy się rozpędzić, bo teraz jest mniejsza górka i zaraz będzie większa. O, teraz jest stromo, więc teraz full. Oj, super. I troszkę odpuszczaj, troszkę odpuszczaj. O, ekstra. No i dobra, no i już wjechaliśmy, teraz wiesz chill. Super.
Dotarliśmy, słuchajcie, na miejsce, tak to wygląda. Wygląda to jak jakiś statek kosmiczny.
Jakie to jest wielkie w ogóle, nie?
No.
Ej, mega fajne w sumie. W ogóle tutaj ludzie wjeżdżają autami. Nie wiedzieliśmy, że się da. My wjechaliśmy po stok rowerem. <laughs> Ale bardzo mili, bo nam zaproponowali, żeby schować rowery w ogóle do garażu, więc ekstra.
<laughs> No. My mieliśmy, kochani, alternatywną trasę.
Ej, Słonko, ale musimy zjechać, co? Na to zjeżdżanie, a ona wygląda ekstremalnie.
Ale ona jest stroma, no.
No mega.
Ty najpierw zjedziesz, najwyżej ja po tobie.
Dobra. Można wchodzić. No trzeba zjechać, mam nadzieję, że się będzie dało, nie? Bo to wygląda mega fajnie ogólnie, taka zjeżdżalnia. Ona wygląda, jakby zadupcała 120 na godzinę.
Wow.
A tam nawet jest DNA. To nie był mój żart, to Wera był żart.
<laughs> Tak. Sylwia, uwielbiamy cię, buziaki. <laughs> My jesteśmy teraz w Skywalk Serce Poronina i naprawdę jest tutaj ładnie. Nigdy tu nie byliśmy, nie?
Mega. Ja w ogóle jak widziałem to na zdjęciach, to myślę, dobra, to pewnie będzie jakaś taka 10-metrowa wieża widokowa, w cudzysłowie taka lipa, wiesz o co chodzi?
Wiem, że taka taka turystyczna miejscówka, nie?
Ta, ale taka lipna. A to jest naprawdę porządne i poważne, nie?
Patrz, jak tam widać cały jest widok na panoramę w ogóle Zakopanego, na całe te Tatry.
No.
Tak, a tam góry, czekaj, z tamtej strony są Tatry.
Pięknie!
Z tamtej.
Ale tutaj też za nami, patrz, pięknie to widać.
No. Teraz akurat jeszcze jest trochę mgła i tak jest dobra przejrzystość, bo była o wiele większa, ale jak tutaj jeszcze mam nadzieję, że się rozjaśni, a ma się rozjaśnić, słuchaj, za pół godziny, to będzie jeszcze ładniej.
No, przepięknie jest, naprawdę. No, trochę się to różni od Nowego Jorku. <laughs> W Nowym Jorku jest takie właśnie przeszklenie takie popularne, no.
Ale tu mega ładnie. Tam, proszę Państwa, Tatry w pełnej okazałości, ale właśnie troszkę jest chmurek dzisiaj, ale i tak mega fajnie.
Pięknie.
Ej, nie spodziewałem się takiego miejsca.
No tak.
To jest lipa jakaś.
Lecimy z kolejnym pytaniem dotyczącym naszego ślubu. Dużo kontrowersji wywołało pytanie, dlaczego nie zaprosiliśmy ekipy, dlaczego właśnie zaprosiliśmy tylko tak mało osób i tak dalej. Odpowiedź jest prosta, zawsze chcieliśmy mieć raczej małą część osób na weselu, nie? Zawsze chcieliśmy tak mieć takie kameralne wesele.
Tak, żeby było kameralnie, finalnie było 30 osób około, więc bardzo mało i my tak naprawdę się, kierowaliśmy takimi zasadami, po prostu z kim utrzymujemy taki bliski kontakt i spotykamy się, wychodzimy na jakieś obiadki, posiadówki, kto po prostu poświęca nam czas, my mu, to było dla nas wyznacznikiem, czy to jest osoba nam taka po prostu bardzo, bardzo bliska, nie?
I byli faktycznie nasi najbliżsi. Taki, wiecie, częsty. Bo oczywiście, że mamy mnóstwo osób, z którymi utrzymujemy kontakt i jesteśmy kumplami i tak dalej, ale chcieliśmy zaprosić takich, wiecie, najbardziej, najbardziej takich przyjaciół i tą kategorią się też kierowaliśmy i wiedzieliśmy, że też ludzie się nie obrażą i też cieszymy się, że nikt nie ma nam tego za złe, że nie został zaproszony, ale wiemy też, że wybraliśmy po prostu właściwych ludzi, bo bawiliśmy się po prostu świetnie, wszyscy byli tam dla nas i po prostu byli nasi najbliżsi, najbliżsi przyjaciele.
Więc i się lubimy, nie? Przede wszystkim to, nie? Tak. To byli po prostu ludzie, z którymi mamy najlepszy, najbliższy kontakt, z którymi się spotykamy często, regularnie i takich zaprosiliśmy, więc ja uważam, że tak jest najlepiej na swoje wesele, żeby po prostu czuć się mega dobrze, że wiesz, co u kogo słychać, on wie, co u ciebie słychać, spotykacie się.
No i też... Ale też wiesz, my się kierowaliśmy też, że nie zapraszamy na przykład ciotek, wiecie, takich różnych, to też jest duża kontrowersja, to też wam zdradzimy.
No tak. Ale to z tego samego powodu właściwie.
No właśnie stwierdziliśmy, że zapraszamy tylko te osoby, z którymi się widujemy na przykład więcej niż 3 razy do roku, na wiecie, jakieś święto czy coś w tym stylu. Po prostu chcemy mieć takie osoby, z którymi się widujemy bardzo, bardzo często i z którymi na przykład, nie wiem, nasza rodzinka się już też po części zna, z którymi po prostu jesteśmy najbliżej, najbliżej, więc też takie osoby zaprosiliśmy. No i tutaj z góry wszystkie ciocie przepraszam, że nie zostały zaproszone, ale po prostu taką podjęliśmy też decyzję.
I my też mieliśmy taką jedną zasadę, że to ma być dzień, w którym my mamy być szczęśliwi.
Tak.
Nie goście, oczywiście oni też chcemy, żeby mieli fajnie, ale to ma być nasze wesele, nasz dzień, czas dla nas, wszyscy mają świętować i my też naszą miłość.
Nasz dzień. Bo właśnie tak.
Więc chcieliśmy zrobić tak, żeby nie zapraszać kogoś, bo wypada. Nie, zapraszamy, bo się z kimś przyjaźnimy, bo się z kimś lubimy, a nie, że wypada.
Dokładnie i bardzo często jest coś takiego, nie? Że ludzie zapraszają właśnie na przykład, nie wiem, 200 osób, bo wypada, albo jeszcze sąsiadkę, koleżankę mamy i tak.
Bo wypada. I się później źle czują przy nich, nie wiesz.
Tak, i potem tak naprawdę z tymi osobami się nawet na weselu nie zamieni ani słowa, a my właśnie chcieliśmy mieć tych najbliższych, najbliższych, stąd też taka nasza decyzja.
Namawiam Werę, żebyśmy tam poszli, bo tam jest gniazdo na środku, Wera. Musimy wejść do tego gniazda.
Nie wiem, jakoś tak, kurczę, ja nie jestem przekonana.
Dobra, gniazdo, dawaj, już jesteśmy. Piona. Udało się. Wera się boi.
Ej, naprawdę. To jest straszne, ale zobaczyłam, że dzieci jadą na tym.
Nie, mi się wydaje, że to hamuje mocno ten dywanik, bo na takich dywanikach trzeba jechać, więc chyba chill. Na 3-4 będziemy jechać.
Ja się stresuję.
Go! Lecimy!
Ej, zarąbito! Wow. Ej, ale fajne, ale wytrzepało tak. Nie?
Ja się tak trzęsłam. No ale fajne, fajne.
Fajne, no. Ale był taki moment, tak mega szybko, taki zakręt, nie?
Tak.
Ej, mi też strasznie wyczepał głowę, mówię, Boże, jak to trzepie.
Za nami wielkie błoto. Wybrałam jakąś alternatywną trasę, która nie do końca chyba była dobrym pomysłem, bo patrzcie na moje buty. Let's go, jedziemy dalej.
Proszę państwa, Wera nas prowadzi, ja mówię, dawaj jedziemy tamtą samą trasą. Wera, nie, chodź, jedziemy tędy. Tymczasem ta nowa trasa. No co, no, boczkiem przejedziemy. O, nie. Przeprowadźmy tu rower, to jest bardzo głębokie błoto. Uważaj, bo ja wpadłem w to i to jest hardcore. Zobaczcie, kochani, po drodze jaki mamy piękny widok. No to jest niesamowite, nie? Cudownie, co?
Opłacało się jechać tą trasą.
No.
Ja jestem cała w błocie. O kurde.
Ale lipa. No musimy jakoś się przedostać tam. Nie, zaraz to się skończy.
Na moje buty.
Dojeżdżamy, zmarznięci, mega.
Karol mi dał bluzę, bo inaczej bym zamarzła.
Cali w błocie, ale patrzcie, jakie widoczki przed nami. Nice, mega ładne.
Wróciliśmy tacy zmarznięci, tacy mokrzy.
Chodź tutaj szybko.
I musimy serio się zagrzać.
Gdzie tu jest jakiś koc gruby?
Dobrze, że mamy w ogóle ten kominek i odpalamy zaraz ognicho, ale no wybraliśmy jakąś alternatywną trasę.
Wybrałaś ty. <laughs> Ja mówię, dawaj prosto w dół.
Ja wybrałam.
Dobra.
Nie, tamtędy szybciej.
Nie, chodź tędy. Tam, ale bo ta asfaltowa droga nas zmyliła, bo tam był taki kawałek asfaltowej drogi. Ej, weź sobie ten kocyk od razu cieplej. A ja jeszcze idę poszukać do góry jakiegoś cieplejszego, a ty opowiedz, co się stało.
Mam takie czerwone dłonie, całe zmarznięte. Dobrze, że Karol mi pożyczył bluzę. Bardzo ci, kochanie, za to dziękuję, bo inaczej to ja bym zamarzła. Ja miałam, wiecie, tą moją koszulkę, miałam na to jeszcze taką bluzę, jeszcze na to kurtkę, co prawda nie taką jakąś super całą puchową, ale z przodu ta puchowa kurtka, bo z Monclera one się raczej charakteryzują, że są ciepłe. No i na początku mi było mega ciepło, ale na tym powrocie, no to już masakra. O, kołderka. Teraz się ogrzewamy, przebieramy się i będziemy jechać na coś do jedzonka.
Tutaj szybciutko.
Ale fajnie było na tych rowerach, mimo że tak zmarzliśmy, to mega fajnie.
Mega fajnie. Szkoda tylko właśnie jakby było troszkę cieplej, nie? To byłoby super.
No.
To byłoby idealnie, ale tak to było super.
Ale jesteś zimny.
No, ja mega zmarznę.
Jak ty już jesteś zimny, to już naprawdę musiało być mega zimno. U nas jest taki kontrast, że ja zawsze jestem mega zimna, Karol jest zawsze ciepły i on mnie zawsze ogrzewa. A ty masz takie zimne ręce, że naprawdę musiałaś mega zmarznąć. Patrz na moje.
O Jezu, to masz jeszcze zimniejsze.
Ja mam patrz jakie lody.
O Jezus.
<laughs> No. Ej, tak zmarzliśmy, ogrzaliśmy się chwilkę, ale i tak jesteśmy tacy zmarznięci.
Mega zimno.
Ale jedziemy na jedzonko. Mamy taką pyszną miejscówkę w Białce Tatrzańskiej i właśnie tam się wybieramy.
Jak u ciebie było na kawalerskim? Kamil chyba gotował, co?
No, my byliśmy raz w restauracji pod Złotymi Łukami.
Serio?
No, bo nic nie było, bo wszystko było zamknięte. A tak to po prostu gotowaliśmy, no. Kamil gotował.
O, no to tu mamy domowy obiadek. Ja mam wielką słabość do placków po zbójnicku. Mega mi się kojarzą właśnie z górami. Jak jeździliśmy zawsze z rodzicami w góry na narty, to zawsze to zamawiałam. I chyba za każdym razem, jak jesteśmy w górach, to ja zawsze zamawiam to samo danie.
No.
Zawsze. Tylko zawsze proszę o sos osobno, żeby po prostu te placki nie były takie namoczone. Ale bardzo dobre. Mega fajne, no. Jest taki klimacik.
W jakimś hobbicie.
<laughs> Drewno do kominka tutaj, żeby rozpalić. Ciekawostka a propos tych moich moon bootsów. Uwielbiam je. Uważam, że to są najcieplejsze buty ever. Dostałam je od mojej mamy i to były moje pierwsze i jedyne moon bootsy, ale w tym roku na pewno będę chciała sobie zakupić jeszcze kolejne. Ale uwielbiam te buty, po prostu byłam w nich w Laponii, jak było minus 17 stopni i było mi w nich naprawdę super ciepło, więc jeżeli szukacie fajnych, ciepłych butów na zimę, to moon bootsy dają radę. Mamy, słuchajcie, tutaj ognicho.
I to jest kolejna ciekawostka z mojego kawalerskiego, czyli wspólne wieczory na zewnątrz. No co prawda teraz jest zimniej, bo my byliśmy w lecie, więc tam to było chillowanie sobie w jacuzzi, w basenie i na saunie.
Ale to spokojnie, sauna dla ciebie też zaraz będzie.
Ale no siedzenie wspólne po prostu razem to i takie jednoczenie się, to myślę, że możemy odhaczyć i zaliczyć.
O, jest piątka.
Ale zimno.
<laughs> No tam było troszkę cieplej, co?
No.
Siedzimy sobie, słuchajcie, tutaj przy ognisku, jest klimacik. Już za niedługo spadnie śnieg, będą święta, super będzie. Ale góry są też piękne, jak się jedzie przed sezonem. Wiadomo, nie ma jeszcze śniegu, który robi największy klimat, ale jednak też jest fajnie, nie?
No.
Nawet latem właśnie, tak jak wy byliście w górach, to też jest super.
Nie no, latem to jest ekstra, no.
No, na rowerkach, ale rowerki odhaczone, chatka w górach odhaczona, brak piwa odhaczone, jedzonko odhaczone, wieczorki na zewnątrz odhaczone.
Tak.
No i zaraz przed nami sauna i rekreacje. Różne rzeczy będą, więc też zaraz będzie odhaczone. Oczywiście do tego przejdziemy zaraz, ale jeszcze przy okazji zdradzimy Wam odpowiedź na kolejne pytanie dotyczące naszego wesela. Było dużo pytań, czy mieliśmy takie typowe, tradycyjne rzeczy na naszym weselu. To na przykład mieliśmy oczepiny, mieliśmy...
Tak. A to rzucanie krawatem i...
No to są właśnie tak, oczepiny i właśnie to mieliśmy.
Aha, chyba nie znam tych nazw.
Ja to strasznie chciałam mieć i uważam, że...
Nie no, to must have.
I może to ktoś by powiedzieć, że to kiczowate, ale ja lubię to. Lubię te rzeczy.
Nie, no zarąbiste, to jest fajne.
Fajne to było, mega dużo śmiechu, po prostu tak się pośmialiśmy. O, mieliśmy na przykład błogosławieństwo przez rodziców, aczkolwiek my je mieliśmy na kolacji przedślubnej, z tego względu, że Karol mnie nie widział przed ślubem w ogóle i nie moglibyśmy tego zrobić przed naszym ślubem. Dlatego mieliśmy właśnie na tej kolacji przedślubnej. Co jeszcze takiego mieliśmy?
No mieliśmy jeszcze te kieliszki dwa.
O, tak, właśnie, mieliśmy kieliszki wódka, woda. Tutaj Karol wylosował wódkę i pierwszy raz od, no już mocnych,
10 lat, ponad 11.
no kilkunastu lat napił się pierwszy raz alkoholu tylko z tylko po prostu ten wyjątkowy raz, ale na przykład czego nie mieliśmy?
Raz.
O, na przykład nie mieliśmy powitania chlebem i solą. W ogóle tego to ominęliśmy, ale mieliśmy też takich kilka fajnych, takich tradycyjnych rzeczy i mi się to mega podobało.
Nie.
No i mieliśmy też pierwszy taniec. Ja bardzo chcieliśmy mieć pierwszy taniec, nie?
Tak. No.
Mieliśmy pierwszy taniec do naszej piosenki. Dużo mieliśmy. Dajcie znać, jakie wy mieliście rzeczy na waszym weselu albo co chcecie mieć.
Albo chcecie mieć.
No. Ekstra. Ale mam męża.
Coś ci tutaj wyprasować jeszcze?
<laughs> O, ale będzie klimacik z tym. Mega. Ja już się wykąpałam, ponieważ Karol teraz był drugi w kolejce na masażu. Ale fajnie się tak zrelaksować.
Mega fajnie. No, ale bardzo dobrze pani masowała. Zarobiste to był masaż, serio top. Dziękuję ci bardzo.
Wieczorne gierki w Rumiko. Był taki moment w moim życiu, że grałam w to dosłownie codziennie. Uwielbiam tą grę i bardzo ona mi się... O, paluszek się tu jeszcze zagląda.
<laughs>
Kojarzy mi się, słuchajcie, jak jeździłam z rodzicami przyczepą kempingową na wakacje i właśnie tam graliśmy mnóstwo razy z moją mamą, z moją tatą, z moim bratem właśnie w Rumiko. Także dzisiaj gramy wieczór gierek. Dajcie znać, czy wy od razu sobie parujecie kolorami i dostosowujecie. O, mam tabla. Czy nie? Bo ja sobie tutaj zawsze już tak rozplanowuję wszystko kolorkami.
Jak mam dubla, to wymieniam, tak?
Tak, no teraz już możesz wymienić, bo potem już nie możesz. Pamiętam mój brat, ogólnie on zawsze robił tak, że zgromadził mnóstwo, my już byliśmy wyłożeni i nie mieliśmy później w czym grać, wiesz o co chodzi?
No.
A on tak w ogóle się zapełniał full, full, full.
Bam! Co ty na to?
O, nice. Jest już kolejny dzień i mamy śniadanko. Pięknie to wygląda. My już jesteśmy po śniadaniu i właśnie zbieramy się z tego pięknego domku i wracamy już do Krakowa. To był super wypad i też taki fajny czas dla nas, który spędziliśmy sobie we dwoje. Co prawda plan miał być inny, miało być z nami wiele osób, ale i też fajnie też tak wyszło, bo spędziliśmy sobie czas tylko i wyłącznie we dwoje i odpoczęliśmy sobie na maksa w te 24 godziny. Kawalerski odwzorowane dobrze?
Tak, myślę, że dosyć dobrze, no.
To już chłopaki ocenią, także proszę napisać w komentarzu, czy o czymś zapomnieliśmy. Dalej podtrzymujemy mem, że piwa nie było. <laughs> Także tutaj to zostało zachowane. Dajcie znać, jak wy spędziliście swój panieński czy kawalerski w komentarzu i koniecznie pobierajcie aplikację Revolut, by zgarnąć 125 zł na start z mojego linku, który znajdziecie w opisie tego filmu. Więcej szczegółów znajdziecie również w opisie filmu, a my się z wami żegnamy do kolejnych filmów. Do zobaczenia. Pa!